Co pani sądzi o mediach lokalnych?
Media lokalne są moim zdaniem mało interesujące. Nie przepadam za mediami lokalnymi, ponieważ uważam, że poruszane w nich tematy są nieciekawe i często są jednostajne. Po prostu mamy 15 rodzajów na przykład gazety lokalnej i w każdej jest napisane to samo. Poza tym denerwuje mnie przewaga reklam w mediach lokalnych, ponieważ wszystkie lokalne firmy, dla lokalnych firm jest to jedyne miejsce, w których mogą się zareklamować i skutkuje to na przykład gazetą, która ma 20 stron, z czego 15 reklam.
Jakie tematy chciałaby pani tam ujrzeć?
Chciałabym, żeby było tam więcej reportaży, jakichś takich tematów uniwersalnych, to znaczy oprócz tego, że w czwartek był wypadek, zginęły dwie osoby i gdzieś tam zawalił się dach, chciałabym, żeby były tam, nie wiem, być może reportaże na temat ciekawych miejsc danego regionu, danego obszaru, na którym działa medium lokalne. Chciałabym, żeby tam były informacje, może nawet z całej Polski, może nawet taki jakiś skrót informacyjny, nie wiem, tygodnia, miesiąca, coś więcej niż tylko takie nasze podwórko. Coś ciekawszego na przykład, ale nawet pozostając przy naszym podwórku. Jest coś takiego jak telewizja TVN Warszawa i tam w tej telewizji są codziennie reportaże nieznane miejsca w Warszawie. Świetny pomysł na medium, dla mediów lokalnych, prawda? Zrobić reportaż na temat, pokazać nawet kawałek parku i opowiedzieć kawał jego historii. No, tu stało to, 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 to i jeszcze tamto.
Wszystko zależy, czy artykuł zamieszczony w tej gazecie to dotyczy naszej miejscowości. Jeśli nie, no to jesteśmy oburzeni, bo chcieliśmy się dowiedzieć coś o sobie, o swoim małym miasteczku. Natomiast są sprawy dotyczące tylko jednego obszaru. Natomiast ludzie z tego obszaru, do którego gazeta wraca dużo częściej niż do innych, są zadowoleni, bo się dowiadują wszystkich potrzebnych informacji o swoim rejonie.